Dobry wieczór, panie redaktorze.
O, dobry wieczór, cóż za głos, naprawdę.
A to z takim głosem to się powinno nagrywać płyty, prawda?
Jakiś,
Takie in a ring of fire, in a ring of fire.
tak mi się wydaje. Bardzo dobrze, nieźle to brzmi.
Tak, w muzyce country to bym teraz tutaj zrobił karierę.
Ale chyba nie tylko w country.
Prawda? Bo Leonard Cohen na przykład, prawda?
No.
Albo Barry White, to wszystko takie, to są różne rejony muzyczne, tak, które eksplorujemy, które zresztą eksplorujemy na antenie radia wtedy.
<laughs> Bardzo różne.
Ale ja chciałem pana redaktora zapytać o zupełnie co innego.
No.
Bo dzisiaj dzień mówienia jak pirat. To jak mówi pirat? <laughs> Znaczy w sensie mówi inaczej, czy co?
Oj,
Ma na przykład wybicia zęby i czy...
to chyba zależy, skąd ten pirat pochodzi ogólnie, bo wiadomo też, że zdarzają się różni piraci.
Prawda? No jak? Piłat z Karaibów.
<laughs> Piłat z Karaibów chyba, że tak. Natomiast ogólnie chyba jest takie przeświadczenie, że piraci piją dużo rumu.
A i mówią takie, że mówią takim językiem typu, okej,
I w związku z tym to jest to takie trochę niedbałe jednak jest to takie...
Sała naprzód ku nowej przygodzie. Okej, dobra.
O, dokładnie, dokładnie.
To dobrze. Podobno od 2016 roku to już jest dzień miauczenia jak pirat, więc ewidentnie to pasuje jakby do tego, o czym właśnie przed chwilą powiedzieliśmy, nie?
O,
Że taka grotka zdarza się co dzień.
dokładnie.
Tak.
O.
Panie redaktorze, co to za kanapka dzisiaj? Ona jest chyba z XXI wieku, więc taka świeżynka w naszym radiu.
Tak, przemyciłem po raz pierwszy coś takiego, ale po pierwsze jest...
Z okazji dnia puddingu karmelowego udam się po niego 1000 mil.
<laughs> Nie przesadzajmy, to nie jest taki pudding karmelowy, to jest bardzo ładna piosenka, która w dodatku była określana jako takie przełamanie właśnie tej takiej landrynki popowej, która wówczas no, coraz częściej gościła, jeżeli chodzi o ogólnie listy przebojów, no bo wiadomo, że to tam się głównie patrzy.
A co to jest landrynka popowa? Tak, pozdrawiamy redaktor Landrynkę, ale o co chodzi?
No,
O stylu muzycznym mówimy?
wydaje mi się, że tak, że chodziło o taki rodzaj jednak takiej troszkę papki popowej, która
Aha. Słodkiej, słodkiej. Mhm.
była taka bardzo słodka i rzeczywiście Na początku tego wieku było tego więcej, jakby, szczególnie w porównaniu z tym, co się działo w latach 90., prawda? No bo wtedy jednak to było coś zupełnie innego.
Tak. Wydaje mi się, że czy to nie przypadkiem tak Natalia Imbruglia tak rozpoczęła taki słodki pop piosenką Torn. To mi się tak kojarzy, ta końcówka lat 90.
Mhm. To znaczy, myślę, że ona jeszcze była mało, mało niebezpieczna <laughs> tak naprawdę.
Bo była tak naprawdę dojrzałą panią, a o tym landrynkowym popie to jest takie od razu skojarzenie z młodszymi jednak wokalistkami.
Chyba. Tak, dokładnie. Wydaje mi się, że tutaj chodziło bardziej właśnie o panie typu Britney Spears i temu podobne.
No właśnie, dokładnie.
I chyba to miało związek właśnie z tym. Natomiast no, myślę, że każdy czas ma swoje gwiazdy i swój taki styl, który dominuje na listach przebojów i wtedy właśnie było w ten sposób.
Tak, absolutnie.
Natomiast tutaj się pojawiła taka pani, która pokazała się z zupełnie innej strony, jakby taka trochę melancholijna, siedząca przy fortepianie i fajnie opowiadająca.
Mhm.
I stąd chyba właśnie takie zwrócenie uwagi. Zresztą sama piosenka też całkiem nieźle sobie radziła, bo to był jej debiutancki singiel i dotarł do pierwszej piątki w Stanach Zjednoczonych. To jest zresztą jedyna tak wysoka pozycja, jeżeli chodzi o produkcję tej wokalistki, bo niestety już się później to nie udało, mimo że były też inne single z tej samej płyty, ale już nie tak przyjmowane.
Już tak nie pyknęły, tak, nie pyknęły tak jak pierwszy singiel.
No nie pyknęło, nie pyknęło jakby tak bardzo.
Mhm.
Tak bardzo. Natomiast tutaj ja też za każdym razem jak
Czyli co, a taki one hit wonder tak naprawdę.
no, na to wygląda. No, znaczy ona w ogóle wydała bardzo dużo nagrań, płyt, bo tak naprawdę ostatnia produkcja to jest rok 2020 i to był jej szósty album, czyli cały czas od początku lat 2000 sobie śpiewa i wydaje płyty i piosenki. Poza tym miała też możliwość pokazania się na Broadwayu.
O!
To było w 2019 roku.
A to niełatwe.
Zadebiutowała tam główną rolą w musicalu Beautiful, musical Carole King. Także
No to już jest duża rzecz.
sporo, tak. Wydaje mi się, że to jest też ciekawe, tym bardziej, że to było kilkanaście lat po debiucie, czyli cały czas gdzieś tam była osobą funkcjonującą.
Funkcjonuje. Mhm.
Myślę też, że na przykład Brała ślub w 2013 roku, a ceremonię prowadziła Stevie Nicks z zespołu Fleetwood Mac.
Ojej, ojej.
To też chyba jednak świadczy, że jest osobą znaną w branży, tak.
Nie jest no-name'em. Tak. Także nie jest no-name'em i no Stevie Nicks, tak, to poważne nazwisko. Fleetwood Mac.
Poważne nazwisko, zdecydowanie.
Tak.
Także rzeczywiście tutaj to się bardzo udało. A ta piosenka, ja pamiętam teledysk, który był bardzo fajny, że dziewczyna wchodzi do takiego do takiego pomieszczenia, jakiego, no właściwie można by to tak nazwać, ale do takiego, właściwie do garażu, ja bym to chyba tak bardziej nazwał, i odkryje tam pianino i zaczyna na nim grać i to pianino zaczyna się poruszać po okolicy, gdzieś na zewnątrz i ona cały czas gra i śpiewa i razem z tym pianinem pomyka, że tak powiem.
Dark Roomu. No, czyli muzyka jakby pozwala otwierać wyobraźnię i przebyć nią 1000 mil, bo taki tytuł jest.
Tak jest.
<laughs> Okej.
No właśnie, Thousand Miles. To jest tytuł tej piosenki.
A wciąż nie powiedzieliśmy, kto to.
A pani się nazywa, bo to też pewnie więc dużo nie zmieni tak naprawdę.
Tak.
<laughs> Chyba. Pani nazywa się Vanessa Carlton i pochodzi ze Stanów Zjednoczonych i mieszkała i w Nashville, mieszkała w Nowym Jorku, w Los Angeles, także naprawdę te takie największe ośrodki zwiedziła bardzo dobrze. I może stąd też taka jej duża popularność w środowisku muzycznym.
Właśnie, bo ja pamiętam początek lat 2000 i ta muzyka oczywiście miała swój charakter, mówię o muzyce popowej, ale jak na ówczesne standardy, to ten aranż jest bardzo smaczny.
Tak. Bardzo smaczny i taki bardzo porównywalny z brzmieniem końca lat 80. właściwie, bo mi się bardzo kojarzy na przykład szczególnie to jej granie na tym pianie, oczywiście z piosenkami, które produkował, śpiewał i pisał Bruce Hornsby na przykład.
Mhm. Ta, ojej, tak.
Prawda?
Valley Road, That's the way it is.
Tak.
Ojej, tak.
I tutaj też takie pianinko jest właśnie takie, no ono jest może trochę mniej dynamiczne niż tam, bo to jednak tutaj
Ale jest instrumentem wiodącym.
dziewczyna tak swoimi takimi delikatnymi paluszkami muska te.
Tak, ozdobionymi w tipsy zapewne, <laughs> więc to nie jest łatwe grać.
A myślę, że a może to nie były te czasy <laughs> jeszcze, żeby to było tak powszechne.
Okej,
Chociaż w Stanach
ale umówmy się, że w tipsach ciężko się gra i na gitarze, i na fortepianie, tak.
no nie próbowałem,
Ale sobie próbowałem wyobrazić.
ale myślę, że rzeczywiście nie jest to proste, chociaż jak gdzieś tam przemknie mi gdzieś jakiś filmik, jak jakaś młoda dziewczyna z tipsami bardzo długimi, to jakaś taka w ogóle, nie wiem, ten rozmiar taki zupełnie nienaturalny, tak, i nagle po prostu tak sobie radzi z pisaniem SMS-ów albo w ogóle z obsługą telefonu, że to po prostu jest coś niesamowitego.
Nienaturalny. Prawda? Prawda?
Także wydaje mi się, że no na pewnym etapie myślę, że tipsy też pozwalają wiele zrobić.
O, tak, że tak jak wspominał świętej pamięci Jerzy Stuhr, człowiek, proszę pana, to się do wszystkiego potrafi przystosować. <laughs> Nawet zagrać na fortepianie w tipsach.
Oj tak,
<laughs> Tak.
dokładnie. Tutaj pewnie może z tymi tipsami to też jest tak, że ewentualnie jeżeli chodzi na przykład o zmywanie, prawda, to wtedy jest, przepraszam, nie mogę, bo jednak tipsy przeszkadzają. I wtedy jest wymówka. A okazuje się, że jednak
No ale bo panie redaktorze, no bo kobieta powinna tylko leżeć i pachnieć. To mężczyzna powinien zmyć te naczynia. A ona może wtedy zadbać o tipsy.
tak, zmywarki są jednak, zmywarki są na tyle powszechne, że bez przesady.
No dokładnie.
Można sobie jakoś poradzić. Można sobie poradzić. Zresztą odkurzacze też już teraz nie muszą być prowadzone przez nas, tylko samodzielnie gdzieś tam wskakują na swoją stację, ładują się i później <laughs> przemierzają nasze podłogi, także
Tak. Tak, z kotami na grzbiecie, tak, widziałem takie.
<laughs> między innymi. Między innymi. No ale to właśnie. No w każdym razie tak sobie pomyślałem, że po pierwsze taki wybieg wykonam, że jednak nie lata 80., 90., a odrobinkę później, ale w związku z tym charakterem piosenki oraz taka, wydaje mi się, stara dusza, jeżeli chodzi o tę wykonawczynię, to będzie jakoś na miejscu w tym miejscu, tak, jako taki.
Mhm. Pasowała. Oczywiście, jak najbardziej. Ja się...
Czyli z tego plecaczka tak z wierzchu dzisiaj troszkę poleciałem.
Tak, taka świeżynka, tak. Jeszcze taka kanapka taka dopiero prawie co zrobiona.
Taka świeżynka.
No. Mhm.
No właśnie.
Ja polecam panu redaktorowi posłuchanie Radia Wtedy po kąciku, bo ja mam na tę piosenkę pewną ładną muzyczną ripostę, która o dziwo jest podobna trochę i
No domyślam się, że jest jakiś związek tego i jestem bardzo ciekaw,
zwłaszcza tak. Elementem na pewno łączącym jest
co jest takie wiążące.
rozpoczynający utwór fortepian. <laughs> Tak.
Ach, no proszę, no proszę.
Ale nie zdradzę jeszcze teraz.
Ja słyszałem też, że wiele osób doniosło mi, że też wiele się działo przed samą audycją, że mogę pogratulować kolegom z zespołu Papa D pierwszego miejsca w radiu Wtedy.
Ja staram się nic nie mówić, bo mogę być oskarżony o nepotyzm. <laughs> Przez <laughs> dwóch redaktorów, którzy sobie stworzyli takie małe dzieło i teraz jest taka sytuacja, że
No ale ja wiem.
I ja myśląc o tej piosence, nie myślałem o radiu wtedy, ale jakoś tak się napisało, że pasuje, nie?
Ale pasuje, no brzmienie jest takie zdecydowanie na wtedy, a poza tym umówmy się, że też jeżeli chodzi o słuchaczki i słuchaczy radia wtedy, jest wiele osób, które słuchają Papa Day i Papa Dance, także no wiadomo było, że się pojawi, że jest szansa, że się pojawi na liście. No, czy będzie na pierwszym miejscu, to już oczywiście zależało od natężenia głosów w danym momencie. No i skoro tak rzeczywiście się zdarzyło, to ja się bardzo cieszę i przekażę moim kolegom. Myślę, że jak będziemy grać w sobotę w Łodzi, to będą naprawdę przeszczęśliwi.
Ojej, no to proszę ich pozdrowić i też pogratulować.
Tak.
Panu też oczywiście gratuluję.
No.
Zwłaszcza, że tak, mam swój skromny udział również w tym przedsięwzięciu.
No, <laughs> rzeczywiście skromny, rzeczywiście, tak.
Panie redaktorze, no dobrze, oddajmy głos Vanessie Carlton.
No proszę. Carlton, tak.
Tak, A Thousand Miles.
Chyba nie z tych Carltonów, chyba to nie chodzi o ten hotel.
To nie jest Carlton Network, tak.
<laughs> Carlton Network mogła stworzyć coś takiego.
Tak.
No ale gdyby poleciało trochę bardziej z przebojami następnymi, to może by się udało.
Tak.
Ordinary Day był jeszcze taki hit, ale to była piosenka, która dotarła do 30 miejsca w Stanach Zjednoczonych.
No, ale sam pan wie, panie redaktorze, że to nie od artysty zależy, tylko od, no po prostu raz, że od szczęścia, dwa, że od gustów słuchaczy, które się zmieniają czasami jak chorągiewki na wietrze. Więc to naprawdę, ja myślę, że naprawdę Vanessa chciała mieć więcej hitów.
Myślę, że tak, a poza tym ona jest taką bardzo poszukującą piosenkarką, ponieważ właściwie każda jej płyta to jest taki trochę inny rodzaj muzyki
Tak? A, czyli taki Madonna case, że...
no ale Madonna jest jednak jest tak osadzona w muzyce popowej, a tutaj wydaje mi się, że to trochę też, no tutaj też jest muzyka trochę rozszerzona, jeżeli chodzi o instrumentarium, bo jest orkiestra smyczkowa akurat w piosence Thousand Miles.
To jest cudowne, tak. Mhm.
I jest bardzo słyszalna i to bardzo pięknie współbrzmi. Natomiast no, nie słyszałem tych wszystkich nagrań, które później zarejestrowała na swoje płyty, natomiast no tak jak mówię, no skoro Stevie Nicks była mistrzem ceremonii na jej ślubie, to jednak coś musi tutaj być.
Tak. Panie redaktorze, tak? Coś jeszcze? <laughs>
No nie, no już nie będę się rozwijał. Słuchajcie Vanessy Carlton, bo to jest naprawdę fajna piosenkarka, a ta piosenka to naprawdę Pamiętam, jak grała swój koncert w Central Parku w Nowym Jorku. Ja akurat wtedy byłem tam też i rozpoczynało się to właśnie, że wjechała na scenę właśnie z takim, siedząc przy pianinie właśnie, z takim latającym pianinem i to było też takie fajne odniesienie do tego teledysku.
O!
Także naprawdę przyjemne wspomnienia.
Pięknie. Dobrze. Dziękuję. <laughs> Nie, ale to nie jest tak, że odbieram panu głos, panie redaktorze.
Nie, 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 oczywiście. Nie.
Chcę oddać głos kobiecie, więc to jest to
Tak. Czekamy na Vanessę, czekamy na Vanessę.
uzasadnione. Bardzo dziękuję, panie redaktorze, za dzisiaj.
Tak jest.
Cieszę się, że się usłyszeliśmy. Mam nadzieję, że się usłyszymy za tydzień.
Ja również. Tak jest.
No i miłego koncertu w sobotę.
W Łodzi, tak. W sobotę zapraszamy o godzinie 20. Łódź Widzew, tym razem plenerowa impreza. Gdybyście mieli ochotę do nas dołączyć, to oczywiście zapraszam serdecznie. To chyba jeden z ostatnich plenerów podczas tegorocznej trasy. No, koniec lata jakby nie było, podczas tego weekendu przyjdzie nam ogłosić. Także no zdecydowanie chyba warto przy okazji.
No a zagracie utwór z pierwszego miejsca listy przebojów radia wtedy?
To chyba nie mamy wyjścia.
No, <laughs> to tak, no.
No, <laughs> chyba nie mamy wyjścia, tak jest.
Proszę się czuć zobligowanym w tej sytuacji. Tak.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Bardzo dziękuję wszystkim słuchaczom i słuchaczkom za głosy i pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo gorąco.
Dziękujemy. Dziękuję w imieniu słuchaczy, dziękuję również ja i mam nadzieję do usłyszenia za tydzień.
Tak jest. Do usłyszenia.